Gotowa, możemy wbijać na dach. Wybaczcie, że za bardzo nie będę nagrywał, ale dostęp jest drabinowy, a więc jestem całkiem wysoko na drabinie. No i co, lecimy. Jeden panel już umyty. Zostało jeszcze dobrych 40. Piękna instalacja na dachu. Pierwsze panele już umyte. Zaraz dokręcę resztę. Mycie paneli skończone. Bierzemy się za mycie okien. Okej, zaczynamy okienka. Uciekamy przed słońcem, więc pójdę sobie tu, balkon, tiruriru, w tamtą i dzisiaj tego nie skończę. A po robocie trzeba zagadać do klienta, żeby skoczyć. Juju, zlecenie skończone. 2 dni roboty, prawie dwa, półtora. <laughs> Aż nie trafiłem. 40 paneli ponad, dużo okien. Skończone.